Krugerrand to niewątpliwie najbardziej popularna moneta bulionowa na świecie. Jej masa to 1 uncja, a próba 916,7. Pochodząca z Republiki Południowej Afryki, wybijana jest przez mennicę Rand Raffinery. Charakterystyczny czerwonawy odcień zawdzięcza niewielkiej domieszce miedzi. W drugiej połowie ubiegłego stulecia RPA była niekwestionowanym liderem produkcji złota. Wydobycie sięgało ponad 1000 ton rocznie. Władze postanowiły wprowadzić monetę bulionową jako aktywo, w którym prywatne osoby mogą inwestować swoje środki. Jej nazwa pochodzi od dwóch słów. Od nazwiska prezydenta Paula Krugera oraz narodowej waluty rand. Krugerrand wybijany jest w próbie 916,7. Jednak do wybicia tej monety używa się dokładnie jednej uncji trojańskiej, czyli 31,1 grama czystego złota. Niewielka domieszka miedzi czyni monetę twardszą, dzięki czemu jest bardziej odporna na zarysowania. Proporcje między metalami to dokładnie 11 dwunastych części złota i 1 dwunasta miedzi. Masa Krugerranda wynosi dokładnie 33,93 grama, natomiast do jej wybicia użyto dokładnie uncję trojańską złota, czyli 31,1 grama czystego złota. Miedź stanowi niecałe 3 gramy. Krugerrand mierzy 32,69 mm średnicy i 2,84 mm grubości. Dostępny jest w wariantach wagowych 1 uncji, 1 drugiej uncji, 1 czwartej oraz 1 dziesiątej uncji czystego złota. Krugerrand przepełniony jest symboliką, a jej projekt pozostaje niezmienny od początku jej bicia. Mimo że moneta nie posiada wybitego nominału, jest oficjalnym legalnym środkiem płatniczym. Jest to celowy zabieg, ponieważ wartość monety określana jest na podstawie aktualnego kursu złota na rynku. Awers, czyli przednia część monety, ukazuje popiersie prezydenta Republiki Południowej Afryki Paula Krugera. Grawer Otto Schulz ukazał lewe popiersie polityka z zachowaniem najdrobniejszych szczegółów. Wizerunek polityka okala napis Side Africa i South Africa, wyrażony w dwóch językach urzędowych, to znaczy Afrikaans i języku angielskim. Rewers monety przedstawia symbol narodowy RPA. Jest nim skocznik antylopi w galopie oraz aloes kolczasty. U góry monety widnieje jej nazwa Krugerrand oraz po bokach data wybicia monety rozdzielona na dwie części. Poniżej mamy informację o zawartej jednej pełnej uncji czystego złota w monecie. Mennica Południowej Afryki uchodzi za pierwszą mennicę RPA. Jej założenie datuje się na 1890 rok. Od momentu wybicia pierwszej monety mennica sprzedała ponad 60 milionów Krugerrandów, co dowodzi doskonałej jakości monety oraz uznaniu wśród inwestorów. W Mennicy Apart dokładamy szczególnych starań, aby zapewnić bezpieczeństwo przeprowadzanych inwestycji. Dlatego każda moneta Krugerrand pakowana jest w pudełeczko zabezpieczające monetę przed zadrapaniem i zgnieceniem. Moneta Krugerrand zawiera w sobie 1 uncję czystego 24-karatowego złota, przez co jej wartość jest ściśle skorelowana z aktualną ceną złota na giełdzie. Krugerrand nieustannie zyskuje na wartości, dzięki czemu stanowi świetną alokatę kapitału. Chroni również nasz majątek przed inflacją. Monetę można kupić na stronie mennica.apart.pl.